Charlie!
Lola?
Charlie! Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Whee! A! Lola! Charlie i Lola! Najwspanialszy piknik. Och, piknik, piknik, najwspanialszy piknik.
To moja młodsza siostra Lola.
Podskakują dzieci, kiedy słońce świeci.
Jest mała i bardzo śmieszna. <laughs> Dzisiaj jest strasznie przejęta, bo przychodzą do nas Mark i Lotta i urządzamy sobie we czwórkę piknik.
O! A wiesz, co jest potrzebne, żeby piknik był udany? Same pyszne pyszności! Trzeba będzie zrobić listę zakupów. Ja ci będę dyktować, a ty będziesz zapisywać.
Najpierw muszę wymyślić zabawy. Co to za piknik bez zabaw?
No co ty? Na pikniku nie ma nic ważniejszego niż pyszne jedzenie.
Niech ci będzie, to mów co chcesz.
Aha. Na naszym najlepszym pikniku na świecie nie może zabraknąć kanapek z masłem orzechowym, kanapek z szynką i żółtym serkiem, chrupiących marchewek, różowego mleka, bo je bardzo lubię, zawijasków z kiełbaską, ciastek, galaretek, paluszków serowych, chrupiących jabłek i sosu.
Zaczekaj! Za dużo się tego zrobiło.
O, jeszcze truskawki. Tak, truskawki muszą być.
Kilo truskawek. Nie wiem, jak mama upchnie to w aucie.
Och, Charlie, to będzie najlepszy ze wszystkich pikników na świecie.
Tak, jeśli przygotujemy jakieś gry. Piłka nożna, piłka do skakania, rakietki, no i tenis ogrodowy. Bez niego piknik w ogóle się nie liczy.
Jest! Charlie, chodź! Mama chce jechać po zakupy, szybko!
Idę już, idę.
No nie!
Co?
Zapomniałam o czymś bardzo ważnym.
O czym znowu?
Musi być słońce! Jest, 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 świeci nam słoneczko. Piosenka na cześć pikniku. La, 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 la. O nie!
Co jest?
Chmurzysko! Odejdź, wstrętna chmuro! Sio! Sio, sio, a sio! A.
Jedno pudełko paluszków wystarczy.
Ale one są na liście.
Ale przecież nie 100 000 pudełek.
Są na liście.
Idź zapytaj mamę.
Wcale ci nie zależy, żeby ten piknik był naprawdę udany.
Zależy, bo chcę ograć Marka w tenisa i zostać mistrzem świata! Ha!
Ojej, lemoniada! Dzięki, mamo! Pa, pa, mamo!
Cześć, Lola.
Cześć, Lotka!
Jak się masz?
Szybko, szybko!
Zrobiliście już zakupy na piknik?
Tak, tak, tak! I zobacz, jakie czyste niebo. To dlatego, że rozdmuchaliśmy z Charlim chmury.
To dobrze. Jak nie ma słońca, to nie ma i pikniku.
Skaczą dzieci, gdy słoneczko świeci.
Dla
Ochłody, jedzą pyszne lody.
Pamiętajcie o grach. Co to za piknik, jak nie ma gier?
Ja przyniosłam jajka na twardo. Lubicie? Nie ma to jak jajka na twardo. Piknik, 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 nie ma to jak
Ale zabieramy jakieś gry.
Ma się rozumieć.
piknik.
No bo co to za piknik? Bez ogrodowego tenisa.
Już się tym zająłem, Mark, spokojnie.
Nie pogniewasz się, jak cię ogram?
Nie, ale to ja ogram ciebie.
Oni pojęcia nie mają o piknikach.
Nic nie wiedzą. Urządzimy turniej.
Tak, wielkie otwarte mistrzostwa tenisa.
Właśnie, a w przerwie możemy...
Charlie! Charlie, przestańcie gadać o meczach i grach. Lepiej pomóżcie nam robić kanapki i potem jeszcze powkładać je do pudełek i szczelnie pozamykać. Tak, powkładać i pozamykać.
Gotowi?
Tak, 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 tak.
Uwaga!
Start!
A dla ochłody jedzą pyszne truskawki. Skaczą dzieci, kiedy słoneczko świeci. Zawijaski! Pycha! Uwielbiam zawijaski! Jeszcze nie! No, gotowe. Jak tylko zejdziemy, to zjem zawijaska z kiełbaską. Lola, a może jednak powinnam spróbować jednego już teraz, żeby wiedzieć, czy są dobre. Nic z tego! Może nie wiesz, ale jedzenie piknikowe można jeść dopiero wtedy, kiedy się wyjdzie na dwór. Tyle to każdy wie. No co ty?
Jak chcesz, to mogę notować wyniki.
Ja też. Lola, może byście nam pomogły. To pudełko waży chyba stonę.
Dobra, dobra. No. Ten piknik będzie cudowny. Najcudowniejszy na świecie. No, to od czego by tu zacząć ucztę? Galaretka czy paluszki? Mark! No nie, tylko nie to! Przecież dzisiaj miało nie padać! To wstrętne Wszystko nam wszystko zepsuło. I teraz co?
Do domu!
Szybko! To był najgorszy piknik na świecie. Totalna katastrofa.
To naprawdę smutne, bo to miał być najlepszy piknik na świecie. No i nie wyszło. I wtedy coś mi przyszło do głowy. Już wiem! Zrobimy sobie piknik w mieszkaniu!
Charlie, nie ma czegoś takiego jak piknik w mieszkaniu.
A właśnie, że jest. Jak mieszkasz na pustyni, to piknik urządzasz w środku, bo na dworze jest za gorąco. To rozłożymy tutaj i dobrze naciągniemy. O tak!
To położę tutaj. Czasem jest tak gorąco, że nie da się chodzić po piasku.
Tak, to prawda.
Charlie może mieć rację. On zwykle wie takie rzeczy.
I jak?
Świetnie! Mieszkańcy pustyni zawsze urządzają piknik, kiedy wracają z polowania i przynoszą dużo skarbów. Złoto i skrzynie pełne klejnotów. No i jedzenie.
Te truskawkowe rubiny są bardzo słodziutkie.
A magiczny szmaragdowy napój przyjemnie orzeźwia.
Uff, ale mi gorąco. Tobie też?
Tak, bardzo gorąco.
To był fajny pomysł, żeby urządzić ten nasz piknik pod namiotem.
Masz rację.
Jeśli przegrasz, to oddajesz wielbłąda.
Za to ty oddasz mi wielbłąda i swoją deskę, jeżeli przegrasz.
O! Na pustyni wielbłądy karmi się zawijaskami.
No skąd? Wielbłądy nigdy nie jedzą zawijasków, ale lubią babeczki.
No nie, znowu przegrałem!
Lola, jako mistrz ogrodowego tenisa, ofiarowuje ci złote ciasteczko. A co ty masz dla mnie?
Galaretkę.
Dwie malachitowe galaretki.
A ty, Lotta, co mi dasz za trzy wężowe zawijaski?
Ale ja nie jem węży.
To są zawijaski z kiełbasą.
A, to co innego. Za trzy zwykłe zawijaski, och, to znaczy wężowe zawijaski, dam ci tam drogocenną marchewkę. Mniam, mniam, mniam.
Charlie, możesz mi podać jedną? Tę z brylantem na czubku. Mówiłam, że to będzie najwspanialszy piknik na świecie. Może nie?
Tak, mówiłaś.
Zostały jeszcze wężowe zawijaski. Lotta!
Lotta!
Wersja polska na zlecenie BBC Worldwide Master Film. Reżyseria Ilona Kuśmierska, dialogi Magdalena Dwojak, dźwięk Urszula Ziarkiewicz, montaż Paweł Siwiec, kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Wystąpili Lola Małgorzata Steczkowska, Charlie Krzysztof Wójcik, Lotta Martyna Sommer, Mark Wita Postolakis.